200 osób z całej Polski zgłosiło swój udział w pierwszym Kongresie Profesjonalistów IT, który dokładnie za tydzień odbędzie się w Rzeszowie. Przedsięwzięcie to organizuje klaster firm informatycznych Polski Wschodniej, a tematem przewodnim będą innowacyjne technologie komunikacyjne i informatyczne. Kto zdecydował się przyjechać do Rzeszowa, o tym organizatorzy spotkania.
Anna Kotowicz, Vegacom.
Paweł Kielanowski, klasterIT.
Jacek Wach, BMM.
Łukasz Szymański, IDEO.
Są to informatycy przede wszystkim, prezesi dużych firm, kierownicy działów IT, którzy po prostu chcą być na bieżąco z nowinkami, które w branży, która cały czas się zmienia, pojawiają się.
W większości przypadków są to osoby, które są odpowiedzialne za działy IT w swoich firmach, więc wiadomo, że każdemu z nich zależy na tym, żeby ten dział był jak najlepiej rozwinięty, jak najefektywniej funkcjonował, więc do tego są potrzebne im cały czas te nowe technologie, a wiadomo, w świecie informatyki bardzo dynamicznie się to zmienia. Można powiedzieć, że co pół roku, co rok tak naprawdę ta technologia, z której korzystamy dzisiaj, staje się przestarzała i za chwilę ona będzie do wymiany. Niekoniecznie musimy ją wymieniać, natomiast jeżeli chcemy korzystać z najlepszych rozwiązań, które mamy do dyspozycji w danym momencie, no to powinniśmy rozważać przynajmniej zapoznanie się z tym, co jest aktualnie na rynku na topie.
No ale informatycy na co dzień nie zapoznają się z tymi nowinkami, aż potrzebny jest do tego kongres?
Coraz częściej komunikujemy się w sposób internetowy z wykorzystaniem technologii internetowych, z wykorzystaniem urządzeń mobilnych. Jednak mobilnie nie da się budować relacji. Ten kongres stanowi doskonałe miejsce do budowania takich relacji, nie tylko na polu biznesowym, również merytorycznym.
Czy Państwo spodziewacie się, że po tym kongresie zwiększy się liczba członków klastra?
Nie robimy tego wydarzenia po to, żeby zwiększyć sobie ilość członków w klastrze, bo to nie jest naszym głównym celem. Celem jest, aby być obecnym w branży, żeby pokazywać, że branża IT jest mocną branżą na Podkarpaciu, w Rzeszowie. A jeżeli ktoś, będąc na kongresie, stwierdzi, że jesteśmy fajni, no to serdecznie witamy w klastrze IT.
Co wydarzy się podczas kongresu? Kogo będzie można posłuchać? W jakich dyskusjach będzie można wziąć udział?
Na kongres zaprosiliśmy przedstawicieli ogólnopolskich i światowych firm z branży IT. W kongresie weźmie udział na przykład dr Tadeusz Golonka z firmy Microsoft. Zaprosiliśmy również pana Pawła Podwysockiego, prezesa zarządu Siemens Enterprise Communications. No i na przykład też jest pan Aleksander Miller, dyrektor handlowy IBM Polska. Także no, jak Państwo widzą, IBM, Siemens czy Microsoft to są takie rozpoznawalne bardzo firmy z branży IT.
Także dla przeciętnego, prawda, człowieka.
Tak jest, także no, te nazwiska tak naprawdę świadczą o randze wydarzenia i o tym, że no, naprawdę impreza będzie miała wysoki poziom merytoryczny i warto w niej wziąć udział.
Gdybyśmy mieli powiedzieć o konkretnych zagadnieniach, jakie będą poruszane, to na co Państwo zwrócilibyście uwagę?
Będziemy mówić m.in. o inwestycjach w dobie kryzysu, zwłaszcza dotyczących informatyki, o projektach pozwalających na sfinansowanie inwestycji informatycznych. Będziemy mówić o nowych technologiach komunikacyjnych i to w zasadzie jest klucz całego spotkania. W dzisiejszych czasach niezwykle ważnym aspektem informatyki jest bezpieczeństwo przechowywanych danych, więc to będzie jeden z tematów kongresu. Również technologie chmurowe, które stają się coraz bardziej powszechne.
Powiemy również o innowacyjnych rozwiązaniach w systemach wideokonferencyjnych. Poruszymy tematy najnowszych trendów rynkowych w komunikacji dla przedsiębiorstw.
Ogólnie podsumowując, można powiedzieć, że tak naprawdę każdy informatyk znajdzie coś dla siebie, coś interesującego na tym kongresie. Myślę, że tutaj jednym z ciekawszych bloków tematycznych, który znajdzie się w planie kongresu, w agendzie kongresu, będzie wystąpienie przedstawiciela Urzędu Patentowego, który opowie o tych rozwiązaniach, które już wiemy, że są, już są zgłoszone do Urzędu Patentowego, już patenty uzyskały, natomiast jeszcze nie są dostępne na rynku. Oczywiście on powie w tym zakresie, na który prawo mu pozwala, natomiast dzięki temu będziemy w stanie zwrócić uwagę na te rzeczy, które za chwilę może staną się jakimś standardem na naszym rynku.
Czy Państwa zaskoczyło zainteresowanie udziałem w tym kongresie? Czy spodziewaliście się, że tyle osób tak szybko się zgłosi?
W ogóle nie jesteśmy zaskoczeni tą frekwencją na kongresie, ponieważ od początku profesjonalnie, bardzo profesjonalnie podeszliśmy do organizacji tego wydarzenia. Pozyskaliśmy wielu patronów medialnych, zapoczątkowaliśmy współpracę z wieloma partnerami, którzy branżę IT też reprezentują. Zresztą Rzeszów jest stolicą innowacji. Chcemy zaznaczyć obecność branży informatycznej, która jest bardzo reprezentatywna. Funkcjonuje klaster firm informatycznych Polski Wschodniej. Większość firm w klastrze to firmy właśnie z Podkarpacia. No więc jakby wszystko sprzyja temu, aby Rzeszów stał się, przynajmniej w tym dniu, stolicą informatyki.
To zainteresowanie świadczy o tym, że takich spotkań brakuje, że są potrzebne takie spotkania?
Tak naprawdę w Polsce do tej pory nie było takiego spotkania, które ogólnopolsko kojarzyłoby te osoby, które gdzieś tam wokół branży informatycznej są ze sobą związane i które tą branżą się interesują. Więc tutaj z perspektywy tej informacji jakoś nie jest zaskakujące, że zgłosiło się tak dużo osób do udziału w tym kongresie. Jeżeli chodzi o te osoby, które się zgłosiły, to są osoby z całej Polski. Nawet jest bardzo dużo osób, które przyjeżdżają z drugiego końca Polski i wcale nie twierdzą, że to jest dla nich problem. Wręcz zgłaszały się do nas te osoby, prosząc o informacje, w jaki sposób mogą sobie załatwić nocleg i tak dalej. Natomiast doceniając tą wiedzę, która będzie tam przekazana, dla nich nie było problemem przejechać przez całą Polskę po to, żeby się pojawić na tym kongresie, no i zdobyć tą wiedzę, która tam będzie przekazywana.
Często w Polsce Podkarpacie kojarzy się jako ten region, gdzie królują zespoły ludowe, gdzie są Bieszczady. No Dolina Lotnicza jest takim klastrem, który jest znany. Czy myślicie Państwo, że dzięki takim spotkaniom, jakie je organizujecie, Kongres Profesjonalistów IT, ten wizerunek zacznie się zmieniać?
Sam kongres oczywiście nie wpłynie na to, że nagle wszyscy zaczną kojarzyć Podkarpacie z informatyką, z innowacyjnością i tak dalej. Natomiast zauważamy, że coraz więcej jest takich wydarzeń, które przykładają się do tego, żeby rzeczywiście ludzie odbierali w ten sposób nasz region. Zresztą my jako klaster też coraz więcej tego typu inicjatyw podejmujemy, chociażby współpraca z uczelniami pod kątem tworzenia odpowiednich kierunków i tak naprawdę przygotowywania dla siebie potencjalnych pracowników. To gdzieś tam w całokształcie przekłada się na to, że wcześniej czy później rzeczywiście ten region może zacząć być kojarzony z Doliną Krzemową.
Szczegółowy program kongresu na stronie www.kongresprofesjonalistówit.pl.